Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy naprawdę wykorzystujesz swoje życie w pełni? Każdy etap życia przynosi własne wyzwania i nauki, a w starszym wieku mamy wiele doświadczenia, ale także możemy wpaść w pułapki, które mogą wpływać na naszą jakość życia. Przygotuj się na transformującą podróż przez sekrety stoickiej mądrości, specjalnie dostosowane do osób w starszym wieku. W tej serii ujawnimy dziewięć kluczowych błędów, które wielu popełnia w starszym wieku, błędów, których można uniknąć, aby zapewnić sobie pełniejsze, szczęśliwsze i bardziej znaczące życie. Wyobraź sobie ponowne odkrycie witalności, spokoju i radości, które wielu uważa za utracone z biegiem lat. Razem zbadamy, jak małe zmiany mogą przynieść wielkie korzyści dla Twojego zdrowia psychicznego, emocjonalnego i fizycznego. Od znaczenia utrzymywania aktywności fizycznej po docenianie relacji osobistych, każdy temat poruszany tutaj jest pełen potężnych spostrzeżeń, które otworzą Ci oczy na nowe możliwości. Dowiesz się, jak odporność, dążenie do ciągłego zdobywania wiedzy i praktykowanie wdzięczności mogą o Twojego ducha i wnieść nowy blask do Twojej codzienności. Chcemy, aby każdy moment Twojego życia był przeżywany z celem i entuzjazmem, niezależnie od wieku. Stoicka mądrość uczy nas, że prawdziwe szczęście jest na wyciągnięcie ręki, wystarczy wiedzieć, gdzie go szukać. W tym filmie wspólnie odkryjemy, jak pokonać strach przed zmianą i unikać pułapki utraty celu, abyś mógł cieszyć się każdym dniem z nowym poczuciem kierunku i znaczenia. Pokażemy, jak małe codzienne praktyki mogą przekształcić Twoją perspektywę i przynieść nowe poczucie spełnienia i zadowolenia. Ta podróż nie polega tylko na nauce. Chodzi o wdrażanie i przeżywanie tych lekcji w sposób namacalny i praktyczny. Postępując zgodnie z tymi wskazówkami, będziesz w stanie stworzyć bardziej zrównoważone i satysfakcjonujące życie, z mniejszą ilością żalów i większą ilością chwil czystej radości i spokoju. Każda wskazówka, każda rada została przemyślana, aby mogła być zastosowana od razu, przynosząc rzeczywiste i namacalne korzyści w Twojej codziennej rutynie. Jeśli ta transformacja wydaje się dokładnie tym, czego szukałeś, nie przegap żadnego rozdziału tej serii. I oczywiście, aby nie przegapić żadnego z naszych kolejnych filmów pełnych mądrości i cennych wskazówek, zasubskrybuj nasz kanał. Razem możemy stworzyć wspierającą i rozwijającą się społeczność, w której każdy z nas może prosperować i żyć życiem, o jakim zawsze marzył. Zacznijmy tę podróż razem już teraz. Zaniedbywanie zdrowia.
W podeszłym wieku zdrowie staje się jednym z fundamentów utrzymania pełnego i satysfakcjonującego życia. Dbając o ciało z taką samą uwagą, jaką poświęcano mu w młodszych latach, jest kluczowe. Obejmuje to zbilansowaną dietę, bogatą w składniki odżywcze, które wspierają dobrostan i zapobiegają powszechnym chorobom wieku starczego. Regularne ćwiczenia fizyczne, dostosowane do możliwości ciała, pomagają utrzymać mobilność i siłę oraz poprawiają zdrowie psychiczne. Znaczenia regularnych wizyt u lekarza nie można przecenić. Monitorowanie ciśnienia krwi, poziomu cholesterolu i kontrola cukrzycy to działania, które mogą zapobiec poważnym komplikacjom. Regularne badania pozwalają na wczesne wykrycie chorób, co zwiększa szanse na skuteczne leczenie. Zdrowie psychiczne również powinno być priorytetem, poszukując aktywności, które utrzymują mózg w dobrej kondycji. Dobry sen jest kolejnym kluczowym aspektem. Jakościowy sen pomaga w regeneracji ciała, poprawia pamięć i zwiększa gotowość do stawiania czoła dniu. Tworzenie spokojnego i komfortowego środowiska do spania może znacząco poprawić jakość snu. Ponadto unikanie stymulantów, takich jak kofeina przed snem i utrzymanie regularnych godzin snu, to nawyki, które przyczyniają się do lepszego snu. Adopcja zdrowego stylu życia nie oznacza rezygnacji z przyjemności, ale znalezienie równowagi, która pozwala w pełni cieszyć się życiem. Małe zmiany, takie jak wybieranie schodów zamiast windy, spacery zamiast korzystania z samochodu na krótkie odległości i włączenie większej ilości owoców i warzyw do diety, mogą mieć ogromny wpływ. Zdrowie to maraton, nie sprint, i każdy krok we właściwym kierunku się liczy. Starszy mężczyzna zaczyna ćwiczyć tai chi. Odkrywa nie tylko fizyczne korzyści, takie jak zwiększona elastyczność i równowaga, ale także znajduje społeczność ludzi o podobnych zainteresowaniach. Codzienne ćwiczenia i interakcje społeczne stają się momentami oczekiwanymi z entuzjazmem, przyczyniając się do zdrowszego i szczęśliwszego życia. Unikanie nowych doświadczeń. W miarę jak się starzejemy, tendencja do pozostawania w strefie komfortu może się nasilać. Jednak unikanie nowych doświadczeń może prowadzić do monotonnej i pozbawionej bodźców egzystencji. Doświadczanie nowych rzeczy utrzymuje umysł aktywnym i młodym, a także daje możliwość odkrycia nowych pasji i zainteresowań. Nauka nowego języka może być niezwykle wzbogacająca i otwierać drzwi do nowych przyjaźni i kultur. Sztuka doświadczania może być prosta i dostępna.
Uczestnictwo w warsztatach, takich jak gotowanie, rękodzieło czy fotografia, może być doskonałym sposobem na utrzymanie zaangażowania i kreatywności. Te zajęcia nie tylko sprawiają przyjemność, ale także stymulują mózg, zwiększając plastyczność mózgu i zdolność do adaptacji. Utrzymanie ciekawości i chęci do nauki to jedna z najlepszych dróg do zapewnienia bogatego i pełnego życia. Podróże, nawet do pobliskich miast, mogą przynieść nową perspektywę i entuzjazm do życia. Poznawanie nowych kultur, próbowanie różnych potraw i zwiedzanie nowych miejsc daje poczucie odnowienia i inspiracji. Nawet osoby z ograniczoną mobilnością mogą odkrywać nowe doświadczenia przez książki, filmy i dokumenty, które mogą przenieść umysł do nieznanych światów. Nawiązywanie relacji z ludźmi z różnych pokoleń i środowisk również może być wzbogacającym nowym doświadczeniem. Wymiana historii i wiedzy może być niezwykle korzystna dla obu stron. Angażowanie się w projekty wolontariackie lub uczestnictwo w grupach społecznych daje możliwość poznania nowych osób i zrobienia czegoś dobrego dla społeczności, jednocześnie pozostając aktywnym i zaangażowanym społecznie. Starszy mężczyzna decyduje się zacząć malować po przejściu na emeryturę. Początkowo czuje się niepewnie i myśli, że może być za późno na rozpoczęcie czegoś nowego. Jednak uczęszczając na zajęcia z malarstwa, odkrywa ukryty talent i nowy sposób wyrażania siebie. Jego obrazy zaczynają zdobić dom, a on czuje dumę ze swoich dzieł, a także zawiera nowe przyjaźnie w grupie artystycznej. Izolowanie się społecznie. Samotność jest jednym z największych wrogów zdrowia psychicznego w podeszłym wieku. Utrzymywanie aktywności społecznej jest kluczowe dla dobrego samopoczucia emocjonalnego i fizycznego. Relacje społeczne zapewniają wsparcie emocjonalne, redukują stres i zwiększają poczucie przynależności. Udział w klubach, grupach zainteresowań i działaniach społecznych to skuteczne sposoby na utrzymanie i rozwijanie nowych przyjaźni. Regularny kontakt z rodziną i przyjaciółmi pomaga uniknąć uczucia izolacji. Rozmowy telefoniczne, wideorozmowy i spotkania osobiste wzmacniają więzi i oferują wzajemne wsparcie. Technologia może być wielkim sprzymierzeńcem, pozwalając na utrzymywanie kontaktu z bliskimi, nawet na odległość. Częste kontakty społeczne mogą również zapobiegać chorobom takim jak depresja i lęk. Aktywności grupowe, takie jak tańce, zajęcia gimnastyczne i wycieczki, to świetne sposoby na poznawanie nowych osób i utrzymywanie aktywności.
Ponadto te zajęcia dostarczają radości i relaksu, niezbędnych do zrównoważonego życia. Uczestnictwo w wydarzeniach społecznych pomaga zwalczać uczucie samotności i promuje szczęśliwsze, zdrowsze życie. Wymiana doświadczeń z innymi osobami może być niezwykle wzbogacająca. Rozmowy z ludźmi, którzy przeszli przez podobne sytuacje lub mają różne perspektywy życiowe, poszerzają horyzonty i mogą przynieść nowe pomysły oraz cenne rady. Te interakcje pomagają rozwijać poczucie wspólnoty i przynależności, które są fundamentalne dla dobrego samopoczucia emocjonalnego. Starszy mężczyzna dołącza do klubu czytelniczego i znajduje żywą społeczność ludzi o podobnych zainteresowaniach. Cotygodniowe dyskusje na temat książek nie tylko stymulują umysł, ale także dostarczają momentów przyjaźni i wzajemnego wsparcia. Dzięki tym interakcjom czuje się mniej samotny i bardziej związany ze światem wokół siebie, co znacząco wpływa na jego szczęście i zdrowie psychiczne. Ignorowanie ciągłego uczenia się. Nigdy nie jest za późno, aby nauczyć się czegoś nowego, a podeszły wiek nie powinien być barierą dla ciągłego uczenia się. Utrzymanie umysłu aktywnego poprzez naukę pomaga zapobiegać spadkowi funkcji poznawczych i utrzymuje życie interesującym i pełnym wyzwań. Kursy online, warsztaty, a nawet codzienne czytanie o nowych tematach mogą być niezwykle korzystne. Ludzki umysł ma niesamowitą zdolność do adaptacji i nauki, niezależnie od wieku. Nauka nowych umiejętności, takich jak gra na instrumencie muzycznym, gotowanie różnych potraw czy nawet korzystanie z nowych technologii, może być doskonałym sposobem na utrzymanie umysłu ostrego. Neuroplastyczność pozwala mózgowi nadal się rozwijać i rosnąć, pod warunkiem, że jest stale stymulowany. Ciągłe uczenie się może również przynieść nowe poczucie celu i spełnienia. Zdobywanie nowej wiedzy lub umiejętności daje poczucie postępu i kompetencji. To poczucie osiągnięcia może być szczególnie ważne w podeszłym wieku, gdy inne obszary życia mogą wydawać się stagnujące. Uczestnictwo w zajęciach lub grupach naukowych oferuje również możliwości do socjalizacji. Dzieląc proces uczenia się z innymi, tworzy się środowisko wsparcia i towarzyskości. Te interakcje są korzystne nie tylko dla umysłu, ale również dla ducha, dostarczając momentów radości i połączenia. Starszy mężczyzna decyduje się nauczyć obsługi komputera i internetu. Początkowo napotyka trudności, ale z cierpliwością i pomocą rodziny zaczyna opanowywać podstawowe umiejętności. To nie tylko pozwala mu na dostęp do informacji i rozrywki online, ale także utrzymanie kontaktu z przyjaciółmi i rodziną na odległość, poszerzając jego świat i przynosząc nowy entuzjazm do codziennego życia. Brak praktykowania wdzięczności.
Wdzięczność jest potężnym narzędziem dla dobrego samopoczucia psychicznego i emocjonalnego. W podeszłym wieku praktykowanie wdzięczności może przekształcić perspektywę życia, pomagając skupić się na dobrych rzeczach i osiągnięciach zamiast na stratach i trudnościach. Regularne wyrażanie wdzięczności może zwiększyć poczucie szczęścia i zadowolenia. Praktyka wdzięczności może być prosta, jak prowadzenie dziennika, w którym codziennie zapisuje się trzy rzeczy, za które jest się wdzięcznym. Refleksja nad momentami radości, bliskimi osobami i osobistymi osiągnięciami pomaga utrzymać pozytywny stan ducha. Wdzięczność można również wyrażać poprzez akty dobroci, takie jak dziękowanie komuś za uprzejmość lub oferowanie pomocy potrzebującym. Wdzięczność nie tylko poprawia dobrostan emocjonalny, ale może również mieć pozytywny wpływ na zdrowie fizyczne. Badania pokazują, że osoby, które regularnie praktykują wdzięczność, mają lepszą jakość snu, niższy poziom stresu i lepsze zdrowie sercowo-naczyniowe. Ten pozytywny stan ducha również wzmacnia układ odpornościowy, pomagając zapobiegać chorobom. Ponadto wdzięczność może poprawić relacje. Wyrażanie wdzięczności bliskim osobom wzmacnia więzi i tworzy środowisko wzajemnego wsparcia. Jest to szczególnie ważne w podeszłym wieku, gdy wsparcie społeczne jest kluczowe dla dobrostanu. Regularna praktyka wdzięczności może przekształcić relacje i stworzyć pozytywny cykl wsparcia i troski. Starszy mężczyzna postanawia zacząć pisać listy wdzięczności do swoich przyjaciół i rodziny. Odkrywa, że ten mały gest nie tylko przynosi radość odbiorcom, ale także jemu samemu. Przypominanie sobie wspólnie spędzonych chwil i wyrażanie wdzięczności za osoby w swoim życiu wypełnia jego dni pozytywnością i tworzy bardziej kochające i połączone środowisko. Opór wobec zmian. Opór wobec zmian może prowadzić do stagnacji i niezadowolenia z życia. Podeszły wiek może przynieść wiele zmian, takich jak przejście na emeryturę, zmiany zdrowotne i zmiany w relacjach. Adaptacja do tych zmian z pozytywnym nastawieniem może znacznie poprawić jakość życia. Elastyczność mentalna i emocjonalna to cenna umiejętność, którą można rozwijać w każdym wieku. Akceptowanie zmian jako naturalnej części życia pozwala skuteczniej stawić czoła wyzwaniom. Zamiast postrzegać zmiany jako zagrożenia, można je postrzegać jako okazję do wzrostu i nauki. Ta zmiana perspektywy może zmniejszyć stres i zwiększyć odporność, umożliwiając płynniejsze dostosowanie się do nowych okoliczności. Otwartość na zmiany może również przynieść nowe możliwości i doświadczenia. Przeprowadzka do nowego miejsca bardziej odpowiadającego potrzebom wieku, na przykład, może zapewnić bardziej komfortowe i bezpieczne otoczenie. Adopcja nowych technologii może ułatwić komunikację z przyjaciółmi i rodziną oraz zapewnić dostęp do szerokiej gamy informacji i rozrywki.
Pozostawanie elastycznym i otwartym na zmiany może również poprawić relacje. Dostosowanie się do potrzeb i pragnień osób wokół ciebie wykazuje empatię i zrozumienie, wzmacniając więzi. Bycie gotowym na wspólne próbowanie nowych rzeczy, takich jak nauka nowej aktywności lub podróżowanie do nowego miejsca, może o i wzbogacić relacje. Starszy mężczyzna przeprowadza się do nowego miasta po przejściu na emeryturę, początkowo czując się nieswojo. Jednak angażując się w lokalne aktywności i poznając nowych sąsiadów, odkrywa, że zmiana przyniosła nowe przyjaźnie i możliwości spędzania wolnego czasu. Jego gotowość do przyjęcia zmiany przekształca to, co mogło być negatywnym doświadczeniem, w ekscytujący i satysfakcjonujący etap jego życia. Utrata celu w życiu. Posiadanie celu w życiu jest niezbędne w każdym wieku, a w podeszłym wieku staje się to jeszcze ważniejsze. Cel oferuje powód do wstawania każdego ranka i zapewnia poczucie kierunku i sensu. Bez celu łatwo popaść w apatię i brak motywacji, co może negatywnie wpływać na zdrowie psychiczne i fizyczne. Znalezienie nowego celu może obejmować ponowne odkrycie dawnych pasji lub eksplorację nowych zainteresowań. Wolontariat, hobby, projekty osobiste lub zaangażowanie w sprawy społeczności to doskonałe sposoby na poczucie użyteczności i spełnienia. Te aktywności nie tylko przynoszą satysfakcję osobistą, ale również mogą przynosić korzyści społeczności, tworząc pozytywny cykl wkładu i realizacji. Cel można również znaleźć w relacjach osobistych. Opieka nad wnukami, pomaganie przyjaciołom i rodzinie lub po prostu bycie źródłem mądrości i wsparcia dla innych może zapewnić głębokie poczucie celu. Te role społeczne są niezbędne dla poczucia własnej wartości i dobrostanu emocjonalnego, tworząc znaczące i trwałe połączenia. Pozostanie aktywnym i zaangażowanym w znaczące aktywności jest kluczowe, aby uniknąć uczucia pustki i bezcelowości. Uczestnictwo w klubach, grupach dyskusyjnych lub zajęciach zainteresowań może zapewnić strukturę i rutynę, a także okazję do poznania nowych osób i nauki nowych rzeczy. To ciągłe zaangażowanie jest potężnym sposobem na utrzymanie umysłu i ciała aktywnych i zdrowych. Starszy mężczyzna zaczyna uczyć ogrodnictwa w lokalnej społeczności i znajduje nowy cel w dzieleniu się swoją wiedzą. Nie tylko czuje się użyteczny i doceniany, ale także nawiązuje nowe przyjaźnie i widzi pozytywny wpływ, jaki jego lekcje mają na życie innych. Ta nowa rola jako mentor przynosi mu głębokie poczucie spełnienia i radości.
Zaniedbywanie relacji. Relacje osobiste są istotnym źródłem wsparcia i radości, szczególnie w podeszłym wieku. Dbając o relacje z przyjaciółmi i rodziną, można zapewnić sobie sieć wsparcia emocjonalnego i społecznego. Inwestowanie czasu i wysiłku w te relacje zapewnia, że ma się bliskich, na których można liczyć w chwilach potrzeby i z którymi można dzielić się chwilami radości. Regularna komunikacja jest kluczowa dla utrzymania silnych relacji. Rozmowy telefoniczne, wizyty i regularne spotkania pomagają utrzymać więzi. Okazywanie prawdziwego zainteresowania życiem innych i dzielenie się własnymi doświadczeniami wzmacnia połączenia emocjonalne. Empatia i zrozumienie są niezbędne do utrzymania zdrowych i trwałych relacji. Małe uprzejmości i akty dobroci mogą znacznie wpłynąć na relacje. Zapraszanie przyjaciół na kawę, pomaganie sąsiadom lub po prostu bycie dostępnym do rozmowy, gdy ktoś potrzebuje wsparcia, tworzy atmosferę wzajemnego wsparcia i troski. Te małe gesty budują silne więzi i tworzą środowisko pełne miłości i wsparcia. Kultywowanie nowych relacji jest również ważne. Dołączanie do grup zainteresowań, klubów i organizacji społecznych daje możliwość poznania nowych osób i rozwinięcia nowych przyjaźni. Nowe relacje przynoszą świeże perspektywy i wzbogacają życie, wprowadzając nowe doświadczenia i radość. Starsza kobieta regularnie organizuje spotkania z przyjaciółmi i rodziną, tworząc ciepłą i przyjazną atmosferę. Dzięki jej wysiłkom, jej dom staje się centrum spotkań, gdzie wszyscy czują się mile widziani i wspierani. Jej oddanie relacjom przynosi nie tylko radość innym, ale także jej samej, zapewniając jej silne poczucie przynależności i miłości. Lekceważenie znaczenia odpoczynku i snu. Odpoczynek i sen są kluczowe dla zdrowia fizycznego i psychicznego, a ich znaczenie wzrasta w podeszłym wieku. Jakościowy sen pomaga w regeneracji ciała, poprawia funkcje poznawcze i zwiększa ogólne samopoczucie. Zaniedbywanie tych aspektów może prowadzić do problemów zdrowotnych, takich jak osłabienie układu odpornościowego, zwiększone ryzyko chorób przewlekłych i spadek zdolności poznawczych. Tworzenie zdrowej rutyny snu jest niezbędne, aby zapewnić spokojne noce. Utrzymywanie regularnych godzin snu i budzenia się, tworzenie komfortowego środowiska do spania oraz unikanie stymulantów przed snem to ważne kroki. Praktykowanie technik relaksacyjnych, takich jak medytacja i głębokie oddychanie, może również pomóc w przygotowaniu ciała i umysłu do snu. Oprócz snu nocnego, równie ważny jest odpoczynek w ciągu dnia. Regularne przerwy na relaks i naładowanie energii pomagają utrzymać produktywność i dobre samopoczucie przez cały dzień.
Spokojne aktywności, takie jak czytanie, medytacja i słuchanie relaksującej muzyki, mogą być włączone do codziennej rutyny, aby promować chwilę spokoju i regeneracji. Odpowiedni odpoczynek ma również pozytywny wpływ na zdrowie psychiczne. Niedobór snu jest związany ze wzrostem poziomu stresu, lęku i depresji. Zapewnienie sobie jakościowego snu pomaga regulować nastrój, poprawiać zdolność radzenia sobie z wyzwaniami i zwiększać ogólne poczucie dobrostanu. Odpoczęte ciało jest bardziej gotowe stawić czoła wymaganiom dnia codziennego z energią i zapałem. Starszy mężczyzna, który przyjmuje rutynę wcześniejszego kładzenia się spać i wstawania wcześnie rano, zauważa znaczną poprawę swojej energii i nastroju. Wprowadza sesję medytacji przed snem, co pomaga uspokoić umysł i przygotować ciało do regenerującego snu. Po przebudzeniu czuje się odświeżony i gotowy do pełnego korzystania z dnia, co dowodzi znaczenia odpowiedniego odpoczynku dla zdrowego i zrównoważonego życia. Reflektując nad sekretami stoickiej mądrości i sposobami unikania powszechnych błędów w starszym wieku, staje się jasne, że klucz do pełnego i satysfakcjonującego życia tkwi w przyjęciu prostych, lecz potężnych praktyk. Każda wskazówka, którą omówiliśmy, oferuje wyjątkową okazję do ożywienia Twojego życia, od utrzymywania aktywności i zaangażowania po pielęgnowanie znaczących relacji i praktykowanie wdzięczności. Wyobraź sobie pozytywny wpływ, jaki te zmiany mogą mieć na Twoje samopoczucie, wnosząc nową energię i satysfakcję do każdego dnia. Nie chodzi tylko o naukę, ale o wdrażanie tych lekcji w sposób praktyczny i natychmiastowy. Zastosowanie tych zasad może przekształcić Twoją perspektywę, przynosząc nowe poczucie celu i radości. Inwestując w swój rozwój osobisty i dobrostan, nie tylko poprawiasz własne życie, ale także stajesz się źródłem inspiracji dla tych, którzy są wokół ciebie. Jeśli znalazłeś wartość i inspirację w tych wskazówkach, podróż nie musi kończyć się tutaj. Zasubskrybuj nasz kanał, aby śledzić więcej treści, które mogą dalej wzbogacić Twoje życie o mądrość i cenne spostrzeżenia. Razem możemy odkrywać jeszcze więcej sposobów na życie pełne znaczenia i radości. Nie zapomnij również podzielić się tym filmem z przyjaciółmi i rodziną, którzy mogą skorzystać z tych wskazówek. Każda osoba, którą osiągniemy, może mieć szansę na przekształcenie swojego życia i odkrycie nowego źródła szczęścia i spełnienia. Stwórzmy wspólnie społeczność wsparcia i rozwoju, w której każdy ma szansę na sukces. Dołącz do nas i bądź częścią tej transformującej podróży już teraz.